Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z <clears throat> Mój Planet. A dzisiaj jest odcinek z Q and A, a więc ja tu tak <clears throat> będę pozdrawiać. To zaczniemy od tego pytania. Yy, serduszko, wykrzyknik Majka, serduszko, wykrzyknik, pozdrawiam Cię i co mnie denerwuje? Mm, moje rodzeństwo. Co jest dla Ciebie najważniejsze? Rodzina. Czy święty czerwony istnieje? <laughs> Nie wiem. Raczej nie. Ym, jaki masz rozmiar buta? No to rozmiar buta mam trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem. Masz marzenia? Mam marzenia, ale muszę je wymieniać. No dobra, moim jednym marzeniem takim największym to jest wyleczyć się z choroby, ale to jest nieważne. Jakie najbardziej lubisz zwierzątko? Yy, kot. Koty lubię. Cukierka, cukierka, pozdrawiam. Mm. Jaki jest twój ulubiony kolor? Jakie jest twoje najulubieńsze danie? Mój ulubiony kolor to czerwony i czarny. Tak, coś w tym stylu. Jakie jest twoje najulubieńsze danie? Mm. Em, nie wiem, szczerze mówiąc. I pozdrawiam Supresie, bo to ona, czyli X X. Ym, pozdrawiam Ewetelię, no wiesz, chodzi o to, że lubisz koty i szczury. I czy ty jesteś super? No dobra, ile razy miałaś V I P? Yy, raz chyba, a jeśli miałaś, to na ile? Chyba na miesiąc. Yy, lubisz mnie? Lubię cię i pozdrawiam Klawasia. Masz zwierzę? Mam kota i psa. Lubisz Oreo? Lubię Oreo. Chociaż każdy je lubi, nieważne. Yy, yy, czy masz diamond? I jeszcze jedno, lubisz mnie? Pozdrawiam to z całego. Yy, tak, pozdrawiam Mo-, Mowia dwa zero zero osiem. Tu, tak, yy, lubię, nie mam, nie mam diamond i lubię. I, yy, i tak, telefon dwa tysiące dwa tysiące cztery, pozdrawiam. Ile miałaś lat, kiedy zaczęłaś grać w M S P? Yy, grałam na różnych kontach i w ogóle to zaczęłam grać w wieku ośmiu lat, coś w tym stylu. Yy, N E S jeden sześć cztery zero, tak, lubię i pozdrawiam. Natalia zero jeden zero jeden zero jeden zero jeden zero jeden. Pozdrawiam i dziękuję i przepraszam Was za tę tę taką, bo ja mam chrypkę, bo jestem chora bardzo i tak.
Wiek. Natalia zero jeden zero jeden zero jeden, dobra, tam trzy kropki. Wiek. Yy, mam dwanaście lat. Kiedy urodziny? trzeciego lutego. Kolor oczu chyba jest niebieski. Włosów. Yy, jestem brunetką. Yy, ulubiony strój. Yy, leginsy i tym podobne. Taki, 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 taki normalny. Yy, gdzie zadawać pytania. I, i, i tu to już, to już było. I już jeszcze coś zaraz zobaczę. Czekajcie, bo ja tu muszę ogarnąć to. Nieważne. Mm. Mhm. Przynajmniej nie ma lagów, bo nikt nie mówi hejty. Jest okej. I, I tak. I to wszystko w tym Q and A. I tak. I pozdrawiam Ociak jeden, jeden, dwa, dwa, trzy. I to wszystko, jak widzicie. Jak widzicie, to właśnie to wszystko zależy, robię ciągle zdjęcia, ale włażą mi do pokoju ciągle. I tu mój ludzik. I tak, pozdrawiam. I w ogóle ktoś nam chyba jeszcze zadał pytanie, bo mi pisali. Jeszcze zadali nam trzydzieści pięć. Co? Nie. Co? Nie. Co? trzydzieści pięć. Nie. Popatrzcie na to. Nie, to miał być krótki odcinek. Patrzcie na to. No dobra. To już zrobimy już tak. Nie chce mi się robić, ten odcinek jest nieogarnięty, jestem zmęczona. Yy, wszystkim tym, no. Yy, chodzę do szóstej. Jaką porę roku lubisz najbardziej? Znaczy, jeszcze z tą szóstą klasą jestem w piątej, ale zaraz będę szła do szóstej, tak. O, jaką porę roku lubisz najbardziej? Hmm. Hmm. Nie wiem. I tu nie odpowiem na to wszystko, bo ten odcinek miał trwać mniej niż sześć minut. To jest takie... I zaraz będzie sześć minut. Ja się już z wami żegnam, bo to tyle w tym odcinku. Pa! I w ogóle to jeszcze pozdrawiam Olciak jeden jeden dwa dwa trzy. Teraz już mogę się żegnać. Pa, patki. No tak.